Jak co tydzień, jak zwykle, jak najbardziej przegląd najważniejszych wydarzeń spod znaku. Naprawdę jesteśmy tu od 30 tysięcy lat i dalej nie potrafimy wpaść na to, że nikt nie będzie dla nas niemiły, jeśli przestaniemy mu wyżerać jego drugie śniadanie z kantyny, albo czy naprawdę potrzebujemy tylu aplikacji, by nie utrzymywać bezpośredniego kontaktu z ludźmi? Co stało się z byciem bucem? Albo chciałbym, żeby wszyscy ludzie mnie lubili i byli dla mnie mili. Wystarczyłoby mi w zupełności, gdyby jeszcze tylko porzucili swoje poglądy, upodobania, preferencje, marzenia i hobby kosztem takich jak moje. Czy to jest zbyt wiele, aby o to prosić? Współczesny świat jest tak egoistyczny. Przegląd czas zacząć. Turcja grozi zamknięciem bazy lotniczej, gdzie magazynuje się amerykańskie głowice nuklearne. To odpowiedź na groźby sankcji i rezolucję Senatu Stanów Zjednoczonych uznających za ludobójstwo rzeź Ormian sprzed 100 lat. Pierwsze, co się nasuwa, to to, że to mocne słowa jak na ośmiolatkę bez wsparcia lotnictwa z prawdziwego zdarzenia. Coś nie tak z tym USA, że z kim nie romansuje, to robi z niego potem psychopatę. Dzięki USA za Salwador, Nikaraguę, Iran, Irak, ISIS, Turcję, Justina Biebera i Eda Sheerana. Tutaj nie autorytarni dyktatorzy potrzebują sankcji, a USA. Sankcji od kontaktów z krajami zmagającymi się z konfliktami wewnętrznymi. Ameryka to ten gość, który gdy byłeś w podstawówce, a on akurat kończył, poczęstował się pierwszymi fajkami w życiu. Potem już w dorosłym życiu spotkałeś go i okazało się, że wstąpił do seminarium i jest jednym z tych księży, co łaska, ale co najmniej 200, z tym, że organista ma własne stawki, a ty po latach nałogu zostałeś ze zdiagnozowanym rakiem płuc. Sprzeciwili się pochówkowi arcybiskupa Peca w katedrze. Zostali ukarani. Księża otrzymali dekret zakazujący im aktywności w mediach społecznościowych oraz rozmawiania z dziennikarzami. Powodem ma być to, że duchowni byli współinicjatorami listu protestacyjnego w sprawie pochówku arcybiskupa w katedrze poznańskiej. Zewsząd te ataki na Kościół, podłe, niecne, co prawda słuszne, ale nie zmienia faktu, że niecne. Co robi w takim razie Kościół? Pokazuje swoją siłę i nieugiętość wobec tej nikczemnej szarży, stając po stronie starego pryka oskarżonego o molestowanie swoich podopiecznych. Tak. Pewien Chińczyk zaciągnął się do wojska na ochotnika. Chciał odejść. Przez 2 lata nie wyjedzie za granicę, nie wyjdzie nawet ze swojego miasta. Został pozbawiony miejsca na uczelni i jeszcze 2 lata nie będzie mógł wrócić. To tylko część długiej listy kar nałożonych na młodego Chińczyka za to, że po miesiącu zdecydował się zrezygnować ze służby wojskowej. Na wieść o wyjątkowo restrykcyjnym ostracyzmie za odwrócenie się od własnej organizacji plecami, partia rządząca PiS postanowiła wysłać comiesięczne delegacje do Chińskiej Republiki Ludowej w celu instruktażowym i szkoleniowym, by już więcej historia z Banasiem Kamińskim, Rostkowską, Poncyliuszem, Jurkiem Ziobrą, Kurskiem, co prawda z happy endem, Dornem, Wiplerem się nie powtórzyła.
Epokowa decyzja. Papież Franciszek zniósł tajemnicę papieską obowiązującą dotychczas w sprawach dotyczących nadużyć seksualnych popełnionych przez duchownych wobec nieletnich. Wszyscy nadal są pod głębokim wrażeniem tego doniosłego wydarzenia, że organizacja legitymizująca się jako przedstawiciele siły najwyższej na ziemi, reprezentującą dobro i miłosierdzie, zniosła wreszcie prawo do swobodnego ukrywania przypadków księży wykorzystujących seksualnie dzieci, bez najmniejszych wyrzutów sumienia i z pełnym rozgrzeszeniem. Myślę, że to załatwia ostatecznie sprawa. Proszę się rozejść, a te budki oddamy potrzebującym. Zdrojewski. Arystokratyczność Kidawy Błońskiej przypomina mi arystokratyczność Paderewskiego. Albo będą zmiany, albo w końcu jako partia znikniemy. Dodaje, partia Pokosowe nie pierwszy i nie ostatni raz dostrzega potrzebę zmian, również nie pierwszy i nie ostatni raz są to słowa poprzedzone deklaracją, zachowaniem bądź wypowiedzią, która całkowicie tym zmianom przeczy. PiS, największy rywal i nemezis platformersów pod przywództwem bynajmniej nie Optimusa Prima, a Schetynatora z popsutym modułem wyprostowania pleców po transformacji świata 126p, wiedział, jak wygrywać, ukrywając gen elitaryzmu, poczucia wyższości nad wyborczą hołotą, ledwie przeżywającą do pierwszego. Choć te przeświadczenia jak najbardziej są obecne, lecz kompletnie nieznane bądź odrzucane przez świadomość wyborców z powodu kreacji medialnej polityków PiS. I wtedy na scenę wchodzi cały na biało Bohdan Zdrojewski i mówi coś o arystokratyzmie, kiedy słupek oglądalności w TVP Disco Polo czy rolnika szukającego żony przebija w tym momencie sufit. Polityczny strateg najwyższej próby i to taki, który nie wybiera najgorszych warunków bitew. On je sam tworzy, gdyż rucha łatwiznę. Pakistan. Specjalny trybunał w Pakistanie skazał byłego prezydenta Perveza Musharrafa na śmierć pod zarzutem zdrady stanu i łamania konstytucji, informuje Al Jazeera. Polityk, który od 2016 roku przebywa na emigracji w Dubaju, zaprzecza wszystkim zarzutom. Pierwszym krajem, który potępił wyrok na byłym prezydencie, była oczywiście Republika Nowogrodzka. A pierwszą organizacją, która złożyła gratulacje za bezpardonowość, był Komitet Obrony Demokracji. Polacy zawsze pierwsi w niezgodzie, ostatni w galerii handlowej po jej zamknięciu. Samorządy biorą pieniądze z Unii i wprowadzają strefy wolne od LGBT. W grę wchodzi utrata dużych pieniędzy. Komisja Europejska miała bowiem skontrolować wydatkowanie pieniędzy z funduszy unijnych, które często wpisane mają w zasadę niedyskryminacji. Na wieść o tym sołtysi i burmistrzowie z gmin, które wprowadziły uchwałę o strefie wolnej od LGTB, na drugi dzień przyszli w pełnym dragu i obok flagi polskiej wywiesili tę tęczową. Na pytanie konserwatywnych mieszkańców, jak mogą zdradzać swoje poglądy, odpowiedzieli, że po poglądach nie przejadą pod swoją posesję, co innego po gejowej dojazdówce za hajs z Unii.
Prokuratura Rejonowa w Oleśnicy prowadzi postępowanie w związku z pisemnym zawiadomieniem Ośrodka Monitorowania Zachowań Rasistowskich i Ksenofobicznych w Warszawie dotyczącej możliwości popełnienia przestępstwa podczas akcji humanitarnej Plecak dla Aleppo pod patronatem Beaty Kempy, minister od pomocy humanitarnej w rządzie PiS. Oczywiście zarzuty są wyssane z palca i są typowym atakiem na rząd przez totalsów. Jednakowoż w nowym rządzie ma zabraknąć miejsca dla ministerstwa pod przewodnictwem Beaty Kempy. Na szczęście dla wyborców 1 + 1 to 500+. Poza tym wyborcy PiS myślą, po co imigrantom tornistry, żeby mieli gdzie bomby nosić i zostawiać w centrach handlowych? Bardzo dobrze, że pani Beatka te plecaki, otwarcie w cudzysłowiu, zgubiła, zamknięcie cudzysłowiu, kropka. Jeden z najbardziej skrytych i kontrowersyjnych amerykańskich kościołów, ten od Mormonów, miał się dopuścić wielomiliardowego oszustwa podatkowego, zbierając pieniądze na cele charytatywne, ale wykorzystując je do czegoś innego. Mormoni mieli zgromadzić 100 miliardów dolarów i trzymać je na drugie nadejście Chrystusa. Jezus pytany, po co mu tyle hajsu, odpowiedział, że już kilka lat temu próbował wjechać na osiołku do LA, ale zgarnęły go pały i zamknęły w przytułku dla bezdomnych, w którym popadł w uzależnienie od kraku. Dopiero po wielomiesięcznym zmaganiu się z nałogiem wyszedł w końcu na prostą i tym razem odrobił lekcję i wie, że aby zbawić świat po 2019 roku potrzebuje wejścia w wielkim stylu. W złotym Lambo, ciuchach od Gucci'ego, ze złotymi zębami, z wielomilionowymi kontami na Insta, Fejsie, Snapie, TikToku, YouTubie. A taka promocja kosztuje. Jezus też wpadł na pomysł, jak powiększyć grono wyznawców, dodając do komunii szczyptę koksu. A że ta podczas przemienienia pańskiego zamienia się w jego ciało, to najprostszą metodą dostarczenia koksu jest jego nos, powiedział trzęsącą ręką, ocierając właśnie nos. Tak zwana ustawa dyscyplinująca sędziów jest już po pierwszym czytaniu w Sejmie i trafiła do prac w komisji. Gdyby posłowie opozycji pojawili się w czwartek rano w pracy, mogliby spowolnić błyskawiczne procedowanie przez PiS tej nowelizacji. Teraz wiele wskazuje na to, że ustawa zostanie przyjęta jeszcze w tym tygodniu. Pomimo tłumaczeń o zostawionym żelazku w domu, kipiącym mleku, pojawieniem się bardzo rzadkiego Pokemona w Śródmieściu czy livestreamie ulubionego patostreamera, wielu zwolenników opozycji jest zawiedziona postawą swoich posłów. Wprowadzono kary finansowe dla spóźnialskich i nieobecnych, lecz nadal to nie usatysfakcjonowało zawiedzionych. Poseł Borys Budka zaproponował zatem, że od tego momentu będzie na każdym głosowaniu. Po pytaniu, czy to nie jest po prostu jego obowiązek i praca, zaczął wycofywać się, krzycząc WolneSądy z podniesionymi palcami ułożonymi w znak pokoju, po czym zniknął w najbliższym włazie do kanalizacji. Podła manipulacja. Posłanka PiS tłumaczy się ze słów nagranych na komisji. Odsłuchałam nagranie i nie mówię tam ani słowa o opozycji. Oni tym w podły sposób manipulują. Wszystko jest jawne i transparentne, powiedziała w Wirtualnej Polsce Anna Milczanowska, wiceprzewodnicząca Komisji Sprawiedliwości. Podczas przerwy w posiedzeniu było słychać, jak mówi do przewodniczącego: ludziom nie dawaj, nie dawaj tamtym posłom. Wszystko w tych czasach można zmontować, nawet ekipę rządzącą, która słynie z wystawnego życia na koszt podatnika, ukazując ją jako grupę bliską sprawą prostych ludzi, pomagającą ubogim i potrzebującym. Mimo że ubóstwo w kraju rośnie, plecaki dla potrzebujących i ubrania z Caritasu magicznie się zapodziewają. Takie to już czasy. Morawiecki miał odchudzać rząd, ale liczba wiceministrów rośnie. Mateusz Morawiecki zapowiedział odchudzenie rządu, co podczas pierwszych lat premierostwa mu się udawało. Teraz jednak liczba wiceministrów znów wzrasta, a po rozdzieleniu Ministerstwa Klimatu będzie ich jeszcze więcej. Rodzina dla PiS to fundament wartości, na którym zbudowano sukces wyborczy. I jak mogliby się teraz od tej rodziny odwrócić? A że każdy ma jakiegoś wujka, siostrzeńca, bratanicę, przyjaciela rodziny, to co mają się tułać po jakichś zakładach, gdzie trzeba pracować w normowanych godzinach pracy, wykłócać się od podwyżki, przychodzić do pracy, tłumaczyć się z lipnych zwolnień lekarskich, płacić za dojazd do roboty i co może jeszcze przychodzić punktualnie i wychodzić z niej po 16, jak dziady jakieś? O nie, dla każdego znajdzie się miejsce. Podatnik stawia. Głosowanie w Sejmie wymagają czytania trudnych, skomplikowanych, pisanych często nie po polskiemu projektów ustaw, a to wiadomo jest strasznie nudne i głowa od tego boli, że trzeba goglować co drugie słowo. Na szczęście partia Mateczka dla swoich posłów przygotowała ściągę, kto i jak ma głosować. Nawet nasz najuczciwszy jak Bonie Dydy premier, który w życiu krzywdy nikomu nie wyrządził, no może Frankowiczom, z taką ściągą został zauważony. Centralnie sterowana partia rządząca po prostu chce, żeby nie było nieporozumień, a jednomyślność w tych czasach to podstawa. W nowej kadencji partia również ma przygotować specjalną listę dla wolnych posłów, z kim mogą ewentualnie wejść w związek małżeński. Listę ponoć ma układać sam prezes, który z rozbrajającą szczerością miał powiedzieć: w sumie nie znałem się na niczym, za co brałem się przez tych ostatnich 5 lat, to i z tym sobie nie dam rady. Dziękuję za uwagę. To był przegląd najważniejszych wydarzeń, które wstrząsnęły kilku tysiącami użytkowników Twittera, który myślał, że ktoś ich w ogóle czyta. Do zobaczenia w jeszcze bardziej wstańszej z kolan Polski pod przewodnictwem naszej ukochanej partii, której sternik obrał prawidłowy kurs ku Polsce miodem i mlekiem na półce brakującej.